Tam w tle rozmowy o kukurydzy mojego męża, bo on, wiadomo, cały czas żyje rolnictwem. Powynoszone wszystko, jeszcze regały musimy wynieść, no i tutaj jakieś kilka rzeczy zostało. I powiem Wam, to jest bardzo przydatne miejsce. Ta spiżarnia sprawdzała mi się na tych regałach, ale brakowało już miejsca. No i szkoda mi było tutaj tych ścian, które się marnują, czy tej przestrzeni tam na górze, więc jutro przyjdzie nowe. Nie wiem, jak tą zamrażarkę przesuniemy. Ona jest tak załadowana po prostu na fulla, a będzie stała tu.
Trzeba poprawić fabrykę, co nie?
No, no.
Zakręciłeś ten?
Tak, tak.
Idzie? Pokaż, co tam się wydarzyło.
A to już było wzmacniane.
No tak.
Lepszego nie zrobisz.
Panie, to niespawana w ogóle maszyna. A to co się tu stało?
Lekka konserwacja.
Konserwacja sprzętu. Nowe!
No.
Trochę takie przekrzywione, ale...
Teraz no ten naprostujemy, popukamy.
No.